Po udanym dla nas rajdzie Sardynii, gdzie do zwycięzców straciliśmy niespełna sześć sekund, przyszła pora na rajd Grecji. Bardzo lubię ten rajd, mam z nim dobre wspomnienia, natomiast jest to bardzo wymagająca runda. Myślę, że będzie jeszcze cieplej niż na rajdzie Sardynii, również w samochodzie. Wiem, że przyjeżdża dużo kibiców, więc to fajnie, że można to połączyć, ten czas taki wakacyjny z oglądaniem, kibicowaniem. Natomiast jest to rajd, który jest szalenie wymagający dla opon, dla sprzętu, no i oczywiście dla nas, dla załogi. Jesteśmy po zapoznaniu z trasą, częściowym zapoznaniu z trasą. Mamy kilka nowych odcinków specjalnych. Organizator nie zawiódł, są bardzo trudne. O to chodzi w rajdach Mistrzostw Świata. Niestety nie mieliśmy takich standardowych testów całodniowych ze względów niezależnych od nas. Strajki na promach opóźniły przyjazd naszego samochodu, przybycie naszego auta rajdowego. Natomiast coś mam nadzieję, że uda mi się pojeździć. Cały zespół nad tym pracuje, więc jestem pewien, że nie będą to profesjonalne takie, będą profesjonalne testy, ale nie będzie to długi dzień. Nie sprawdzę wszystkiego, co jeszcze jednak budzi jakieś niedopowiedzenia w mojej głowie związanego z tym samochodem, bo jednak cały czas odkrywam to auto na nowo. A tutaj jest to inna przyczepność, jednak inny, inna charakterystyka odcinków specjalnych niż na rajdzie Sardynii, Sardynii czy też na rajdzie Portugalii, ale skorzystamy z podobnych ustawień, więc myślę, że ten brak takich długich testów nie przeszkodzi. Będę starał się cieszyć jazdą, tak jak zawsze, mówię starał, ponieważ muszę też się nastawić na to, że nie będzie łatwo, ale jesteśmy dobrej myśli. Teraz się delektujemy widokami, ale to tylko w przerwie, krótkiej przerwie. Jest godzina szesnasta, a od godziny szóstej rano przejechaliśmy już pięćset pięćdziesiąt kilometrów, a zapoznanie z trasą trwa do dwudziestej, także wymagające trzy odcinki, trzy, trzy dni zapoznania z trasą, a potem długi rajd czterodniowy z bardzo wymagającymi odcinkami specjalnymi, ale to jest coś, co lubię.